Poznański klub nie wpuścił wszystkich kibiców na stadion, bo nikt nie spodziewał się takiej frekwencji na sparingu. Unia Tarnów zaczęła prace związane z odwodnieniem liniowym, a do startu ligi już niecały miesiąc. Ale oprócz tego Jason Doyle zaliczył upadek w Anglii, Stal Gorzów chce być bliżej kibiców, polskie rundy Speedway Grand Prix dalej w otwartej telewizji, a ksiądz poświęcił tor w Częstochowie. Cześć, ja jestem Łukasz i przeglądam dla Was żużlowe internety, żebyście Wy nie musieli tego robić. Zachęcam do subskrypcji, a my lećmy z tym materiałem. Na początek zaczniemy sobie od sprawy polskich rund Speedway Grand Prix. Jak doskonale wiecie, kilka lat temu zmienił się promotor cyklu i do tej pory polskie rundy były dostępne w otwartej telewizji. Przed tym sezonem pojawiały się głosy, że wszystkie rundy mają być dostępne tylko dla ludzi z wykupionym abonamentem. To by oznaczało, że żadna runda cyklu S G P nie będzie dostępna za darmo. Na szczęście do tego nie dojdzie. Polskie rundy dalej będą transmitowane w otwartej telewizji T T V. Nie wiemy, czy ta decyzja została podjęta pod wpływem negatywnych opinii użytkowników, ale możemy się domyślać. Warto przypomnieć, że w tym roku najlepsi żużlowcy świata w Polsce będą się ścigać w Gorzowie, w Warszawie i we Wrocławiu. Ale zanim ruszy rywalizacja indywidualna, to na początek czeka nas start ligi. Kluby przygotowują się do tego momentu e, materialnie, ale także duchowo. Przy okazji czwartkowego treningu wróciliśmy do tradycji. Ksiądz Ryszard Umański symbolicznie poświęcił tor, boksy oraz park maszyn. W intencji zdrowia zawodników odmówiono modlitwę. Wydarzenie miało charakter otwarty. Udział w nim wzięli zawodnicy, członkowie sztabu i pracownicy, którzy wyrazili taką chęć. Wiemy doskonale, jakim sportem jest żużel, dlatego taka dodatkowa ochrona na pewno nie zaszkodzi. Nie zaszkodził zdrowiu Jasona Doyle'a ostatni upadek w Anglii. Australijczyk brał udział w zawodach Ben Fund, mam nadzieję, że to dobrze czytam, e, czyli by the way organizacji, która ostatnio pomogła mu w dochodzeniu do siebie po kontuzji, no i która ogólnie pomaga kontuzjowanym żużlowcom. Ironia losu. W każdym razie faktycznie doszło do wypadku z udziałem zawodnika Włókniarza. W niedzielę na torze w Oksfordzie Jason Doyle zanotował upadek. Pragniemy Was uspokoić. Jason przekazał nam, że wszystko jest ok. Turniej Ben Fund Bonanza od początku nie układał się po myśli naszego zawodnika, a upadek przelał czarę goryczy. To właśnie możemy wyczytać na stronie Włókniarza Częstochowa. Sam temat Jasona Doyle'a, no nie ma co ukrywać, jest bardzo chwytliwy i zajebiście szybko sprzedają się newsy z nagłówkiem Złe wiadomości dla kibiców Włókniarza. Och, żeby tylko takie złe wiadomości były na świecie, to by było naprawdę dobrze. Co ciekawe, dzień później Jason wziął udział w meczu Knockout Cup na torze w Manchesterze, zdobywając dziewięć punktów. Ej, pst. Uwaga kibice Włókniarza, złe wiadomości dla was. Jason Doyle zdobył tylko dziewięć punktów.
Koniec wiadomości. A tak na poważnie to Australijczykowi absolutnie nic nie jest i tak jak kibice, czeka zapewne na start sezonu. Czekają również kibice w Gorzowie, a mówię o tym dlatego, że klub Stali Gorzów ostatnio wydał ciekawe oświadczenie. Poruszony jest tam temat zacieśniania relacji pomiędzy klubem a kibicowskim Stowarzyszeniem Stalowcy. Stal Gorzów informuje, że od sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego jeszcze bardziej zacieśnia współpracę ze Stowarzyszeniem Kibiców Stali Gorzów Stalowcy. Porozumienie ma charakter wieloobszarowy, które ma za zadanie budowanie zintegrowanej społeczności kibiców wokół drużyny Stali Gorzów. W ramach porozumienia zarówno stowarzyszenie, jak i władze klubu zobowiązały się do podejmowania działań na rzecz poprawy atmosfery na stadionie, organizacji wydarzeń integrujących kibiców oraz zwiększenia zaangażowania fanów w życie klubu. To owocna współpraca, która ma na celu nie tylko wspólne dążenie do sukcesu drużyny, ale także tworzenie przestrzeni, w której każdy kibic poczuje się częścią tej wielkiej rodziny. Doskonale wiemy, jakie animozje działy się w Gorzowie. Właściwie kibice bojkotowali mecze, po prostu na nie nie przychodząc. Klub poniekąd walczył, w cudzysłowie, z kibicami. Doszło nawet do sytuacji, gdzie Szymon Woźniak opuścił Stal Gorzów pod, no jakby nie patrzeć, presją też kibiców. Generalnie relacje kibiców z zarządem i byłym prezesem były bardzo, bardzo chłodne, o ile w ogóle istniały. To też wydaje się, że dobrym ruchem jest taka inicjatywa. Klub Stali Gorzów musi zdawać sobie sprawę, że złe relacje z kibicami to początek problemów, co pokazała nam końcówka zeszłego sezonu. Kibice po prostu chcą być docenieni i żeby ich słowo także się liczyło. Zmiana zarządu w Gorzowie, jaka nastąpiła pod koniec zeszłego roku, daje nam pozytywne patrzenie w przyszłość. Nie wiem, czy tak się w ogóle mówi, okej. Pozwala nam pozytywnie patrzeć w przyszłość. Zobaczymy, jak ta współpraca będzie wyglądać w sezonie. A skoro zbliżający się sezon, to i czas pokazywania nowych strojów. Niektóre kluby decydują się na delikatne manewry kolorystyczne, a niektóre na totalną metamorfozę. Swoje kewlary pokazała Polonia Piła, przeważające kolory zieleni i żółtego, ale całość fajnie się prezentuje. A tutaj strój Polonii Bydgoszcz, a zarazem całe zdjęcie sztabu szkoleniowego i zawodników. Mamy również stalowców, którzy zaprezentowali swoje nowe stroje. A na mediach Motoru Lublin pojawiło się już klasyczne dla żużla i sportu hasło Idzie nowe oraz data dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na Instagramie fani Czarnego Sportu zapytałem was, co sądzicie i większość z was stawia, że chodzi właśnie o nowy Kevlar. dwudziesty siódmy, jak dobrze liczę, to jest już jutro, więc nie będziemy musieli długo czekać, żeby dowiedzieć się, o co chodzi. Pytanie, o co chodzi, na pewno zadawał sobie prezes Polonii Bydgoszcz Jerzy Kanclerz, kiedy zobaczył, jakie brednie wypisywane są na portalu Interia oraz przez redaktora sami wiecie kogo. I wiem, wiem, ja też staram się nie poruszać takich tematów, bo realnie kiedy coś takiego zobaczę na Interii, to mogę to zobaczyć i generalnie mieć to gdzieś, ale w przypadku kiedy Jerzy Kanclerz, prezes, prezes Polonii Bydgoszcz na to odpowiedział, no to ja też pozwolę sobie przybliżyć wam ten temat, ale to będzie króciutkie, spokojnie. Zaczęło się tradycyjnie od artykułu pewnego pseudodziennikarza, który zasugerował, że licencja torów Bydgoszczy została odebrana i jest źle, bardzo źle. Natomiast źródła materiału to Informacje, które do nas docierają oraz nieoficjalnie wiemy, <laughs> ale skąd to już nie wiemy. I nawet w tym samym artykule kilkukrotnie podkreślane jest słowo Tomasza Bajerskiego, który mówi, że wszystko gra. Ale w następnym słowie autor stwierdza, że no jak wszystko gra, skoro jest źle. <laughs> Ale słuchajcie, dalej jest jeszcze lepiej. Redaktorek stwierdza, że Bajerski na siłę się upiera, że jest dobrze, <laughs> a przecież według nieoficjalnych informacji, które tam docierają, jest źle. I mówię do was o tym, żeby każdy z was zrozumiał, jakie to jest pojebane. Ale dobra, nie ma co się denerwować. Przeczytałem ten artykuł chyba trzy razy, zrobiłem to dla was, więc za chwilę przedstawię wam wnioski. Ale się gorzej poczułem. Prezes Jerzy Kanclerz odpowiedział długim wpisem. Z całą stanowczością dementuje kłamstwa rozpowszechniane przez Dariusza Ostafińskiego na temat stanu toru na stadionie Polonii Bydgoszcz. Jego materiały stworzone, tak jak w większości przypadków, z informacji, które do niego docierają, są nie tylko bezpodstawne, ale wręcz absurdalne. Nie pierwszy raz. Generalnie prezes Kanclerz zaprzecza, jakoby licencja toru w Bydgoszczy miała zostać odebrana. Podkreśla, że dwudziestego marca faktycznie na, to, na torze w Bydgoszczy pojawili się przedstawiciele Polskiego Związku Motorowego oraz Ekstraligi, tak jak zresztą co roku, ale efekt tego spotkania miał być nieco inny. Osobiście uczestniczyłem w tym odbiorze i mogę zapewnić, że z ust kontrolujących nie padły żadne alarmujące słowa, a wręcz przeciwnie. Usłyszeliśmy, że nie mają większych uwag co do stanu nawierzchni. Tuż po ich wizycie odbył się, zgodnie z planem i przepisami, na podstawie obowiązującej licencji toru, trening. I ja naprawdę nie wiem, czy któryś z tych dziennikarzy tego portalu, czy tam pseudodziennikarzy z tego portalu był na tej kontroli, czy nie wiem, stał gdzieś pod bramą i usłyszał rozmowę dwóch osób funkcyjnych, która nawet nie dotyczyła toru, tylko załóżmy, co u jednego słychać, a źle, bardzo źle. Oczywiście całość wpisu pana kanclerza linkuję wam w opisie. Przykre jest tylko, że dochodzi do sytuacji, kiedy klub pakuje się w takie no niepotrzebne sprawy i musi tłumaczyć swoim kibicom, że ej, w sumie to jest dobrze, a nie, źle, bardzo źle. Źle, bardzo źle jest chyba w tym momencie w Tarnowie i stwierdzam to na podstawie zdjęć oraz wpisów tarnowskiego klubu. Do startu ligi został niecały miesiąc, a tarnowski klub niedawno pochwalił się, że na torze rozpoczęły się prace związane z odwodnieniem liniowym. Rozpoczęły się, w końcu, prace przy modernizacji toru żużlowego. Dzisiaj ściągana jest dotychczasowa nawierzchnia toru przy Z trzy, aby wykonawca mógł przystąpić do budowy odwodnienia, nowego krawężnika i band. Ja wam powiem, że mają bardzo ambitny plan. W niecały miesiąc to ogarnąć robi wrażenie. Ale naturalnie pojawiają się też głosy, czy start ligi na domowym torze jest przypadkiem niezagrożony. Już nie mówię nawet o pierwszych domowych treningach. Sytuację skomentował też dziennikarz Mateusz Puka. Z całym szacunkiem, ale Tarnów to jest jednak stan umysłu. Za mniej niż miesiąc pierwszy domowy mecz Unii. Unia Tarnów, no cóż, cały czas ma jakieś swoje przeboje, właściwie to już od bardzo dawna, problemy finansowe, a przecież jeszcze Trzy tygodnie temu mówiłem o tym, że Tarnów w sumie może nie wystartować w lidze, więc te problemy cały czas gdzieś tam są. Niemniej życzymy powodzenia, żeby prace faktycznie skończyły się na czas. No a na koniec sprawa P S Ż Poznań i feralnego sparingu. Dlaczego feralnego? Anioły zdominowały P S Ż w sparingu i wygrały ten mecz pięćdziesiąt sześć do trzydziestu czterech. Apator przyjechał na ten mecz w swoim najmocniejszym składzie. Mikkel Michelsen, Robert Lambert, Patryk Dudek, Jan Kwech czy Emil Sajfutdinow to nazwiska, które na pewno przyciągnęły wielu kibiców. Tylko że niektórzy nawet ich nie zobaczyli. Poznański klub nie zgłosił wydarzenia jako imprezę masową, co ogranicza liczbę wejść do dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu osób. Coś o tym wiem, jestem ze Świętochłowic. Okazuje się jednak, że kolejki na Golęcinie były bardzo duże. Klub nie przewidział takiej frekwencji i w pewnym momencie po prostu zamknął bramę. I teraz tak, nie miejmy pretensji, że oni tę bramę zamknęli, bo klub musiał ją zamknąć, bo gdyby wpuścili więcej kibiców, no to klub poniósłby dotkliwe konsekwencje. W przypadku imprezy masowej trzeba załatwić, nie wiem, ochronę, jakieś zaplecze medyczne, żeby w razie czego być ubezpieczonym. Ale jednak pretensje do klubu są słuszne, bo można to było profilaktycznie zgłosić jako imprezę masową, a czy przyjdzie wtedy dziewięćset czy dwa tysiące osób, to już nie ma znaczenia. Ale są koszty, a zdenerwowanie kibiców w tej sytuacji również jest uzasadnione. Poświęcili swój czas, przyszli na stadion, postali w tych kolejkach, po czym okazało się, że pocałowali klamkę. Niektórzy są bardziej wyrozumiali, a niektórzy narzekają na taki stan rzeczy. Niektórzy mówią, że może trzeba zrobić bilety online, wtedy będziemy wiedzieli, ile kibiców wchodzi na stadion. A już po samym meczu, kilka godzin później, prezes Jakub Kozaczyk wydał oświadczenie, w którym przeprosił. W imieniu swoim oraz całego klubu chciałbym serdecznie przeprosić za wszelkie niedogodności związane z dzisiejszym wydarzeniem. Wiem, że wielu z Was nie miało możliwości obejrzenia sparingu, co jest dla nas ogromnym rozczarowaniem. Dzisiejszy mecz nie był organizowany jako impreza masowa, a decyzja ta wynikała z analizy frekwencji na sparingach w ostatnich latach. Niestety nie doszacowaliśmy liczby osób, które zechcą nas dzisiaj wspierać. No i to fajnie, że Speedway w Poznaniu cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Ja też nie posądzam nikogo o celowość, no bo im więcej kibiców, tym, nie wiem, większe przychody na przykład z tych stref gastronomicznych czy ze sprzedaży programów. Więc chyba musimy przyjąć, że po prostu nikt nie przewidział takiej ewentualności, że gwiazdy światowego formatu, zawodnicy cyklu Speedway Grand Prix przyciągną na Golęcin więcej niż tysiąc osób. Ja mam tylko nadzieję, że klub wyciągnie z tego wnioski i takie sytuacje w przyszłości nie będą się powtarzać. A nawet jeśli się powtórzą, to ja was o tym poinformuję, także zasubskrybujcie kanał, żeby być na czasie. Zapraszam na Instagram Fani Czarnego Sportu i do następnego odcinka. Na razie, cześć! No cześć, hejunia, tutaj Łukasz z przyszłości, bo zapomniałem dla was wspomnieć o zajebiście ważnej sprawie, czyli godziny meczów pierwszej oraz drugiej rundy, pierwszej oraz drugiej Ekstraligi. Zielona Góra Lublin godzina osiemnasta, Częstochowa Grudziądz dwudziesta trzydzieści, Rybnik Gorzów siedemnasta, Toruń Wrocław dziewiętnasta trzydzieści, druga runda. Lublin Częstochowa osiemnasta, Grudziądz Rybnik dwudziesta trzydzieści, Gorzów Toruń siedemnasta, Wrocław Zielona Góra dziewiętnasta trzydzieści. I tutaj po bokach wyświetlają wam się godziny pierwszej oraz drugiej rundy, drugiej Metalkas Ekstraligi.
Tak jak już kiedyś wspominałem, te godziny są bardziej dla koneserów, żeby wiedzieć, kiedy e, zaplanować wyjazd albo dzień. Ci, którzy oglądają przed telewizorem, właściwie nie ma to dla nich żadnego znaczenia. E, no to cóż, zapraszam Was z powrotem do odcinka.